Jak dobrze brzmieć, mówiąc do mikrofonu? Jak brzmieć inaczej niż obecnie, niż się chce? Jak ten swój głos tak zmodulować za pomocą odpowiednich rzeczy, odpowiednich taktyk, można powiedzieć, aby brzmiał tak, jak chcemy. I to wszystko w momencie nagrywania, a nie postprodukcji. Zapraszam do tego materiału. Cześć, witam serdecznie. Ja nazywam się Marcin Hinz i witam Cię w mojej jaskini. Otóż y, dźwięk w tym filmie może być nieco gorszej jakości, ponieważ będę się tutaj, a właściwie nie gorszej jakości, tylko może nie być taki równy, ponieważ będę się tutaj trochę bawił tym oto tutaj urządzeniem, które mam przed sobą, czyli mikrofonem. Jak brzmieć dobrze? No na początku, jeśli chcemy mówić do mikrofonu, a na przykład jest rano, no to na pewno trzeba by ten nasz aparat mowy rozgrzać i o tym ten film nie będzie, o tym sobie kiedyś może nagram materiał, natomiast o tym również sobie może wyszu- możesz wyszukać w internecie, jak to robią na przykład radiowcy. Otóż nasz głos, gdy nagrywamy na przykład o ósmej rano, powiedzmy, że wstajemy, nie wiem, szósta trzydzieści, a jemy śniadanie, ósma rano siadamy do mikrofonu, mamy jakiegoś live'a, webinara do zrobienia, coś takiego, no i zaczynamy mówić. Zaczynamy mówić, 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 ten głos w jakiś sposób brzmi. Jeśli weźmiemy ten sam przykładowy dzień, natomiast zaczniemy nagrywać o piętnastej, o osiemnastej, to okaże się, że ten sam sprzęt nagra nas w tej samej konfiguracji, nagra nas inaczej, ponieważ nasz głos, nasze gardło, nasz aparat mowy, tak chyba powinienem poprawnie powiedzieć, rozgrzewa się w ciągu dnia, no i rano brzmi po prostu inaczej niż później w ciągu dnia. Ale to jest jedna rzecz i o tym, tak jak powiedziałem, nie będę tutaj wiele mówił. To, o czym chcę powiedzieć, to to, że jak mówimy do mikrofonu, to nas, nasz głos może brzmieć w różny sposób. I teraz o co chodzi? Wszystko to, co chcę powiedzieć, można zamknąć w dwóch punktach. Po pierwsze, ważne jest, w jakiej odległości od ust mamy ten mikrofon, ponieważ jeśli mamy ustawioną jakąś tam głośność tego, tego naszego nagrania, no to jeśli mikrofon weźmę, wezmę, oddalę, no i teraz chcę mówić głośniej, żeby to nagranie było, tak jak patrzę tutaj na głośność tego nagrania, żeby nagranie było odpowiedniej głośności, no to muszę mówić głośniej, co ma pewien plus, ponieważ gdy mówimy głośniej, to zwykle jesteśmy bardziej energetyczni, więc tak, jest to niesamowity plus, natomiast pomieszczenie, w którym się znajduję, nie jest jeszcze wygłuszone specjalnie, więc im dalej ten mikrofon od moich ust, a ja mówię głośniej, tym więcej tego dźwięku się tutaj odbija po pokoju, więcej jest echa, więc może to nie być najlepsza metoda, aczkolwiek tak jak mówiłem, nasz głos powinien być bardziej energetyczny, więc jeśli w taki sposób mówimy, no to może faktycznie możemy oddalić ten mikrofon od ust, natomiast pamiętajmy, że echo, jeśli nagrywamy w tego typu pomieszczeniu, to echo może być większe. Natomiast nasz głos będzie bardziej taki skrzypliwy, można powiedzieć, bardziej no jakby taki krzyczący. Natomiast jeśli weźmiemy ten mikrofon blisko ust, wtedy nie musimy mówić tak głośno. Natomiast nasz głos wtedy nie dość, że jest spokojniejszy, można powiedzieć, że usypiający, o tyle jest dużo niższy, ponieważ z jednej strony mówimy ciszej i przez to nasza barwa samego głosu jest nieco niższa, a po drugie mikrofon jest blisko ust, więc też nieco inaczej zbiera, przez co no, ten głos jest taki bardziej miły, ciepły, może jeszcze bliżej go przystawię, jest taki, no mówię, taki misiowy, nie wiem jak to profesjonalnie nazwać, ale myślę, że czujesz różnicę. Głośność samego nagrania może być taka sama, jeśli chodzi o poziomy głośności, te, te, te słupki, które nam latają. Sama słyszalność przez ludzkie ucho może być nieco inna, natomiast sama, chodzi tutaj o to, że sama barwa głosu jest inna, ponieważ no, mówimy w inny sposób, inaczej trzymamy mikrofon, więc tak to wygląda. Ja podczas tych nagrań staram się mieć gdzieś tak wypośrodkowaną tę sytuację, ponieważ nie chcę, żeby tutaj zbyt dużo echa się zbierało, a z drugiej strony no nie chcę, żeby ten głos w moim przypadku był właśnie za bardzo taki ciepły, ponieważ ja i tak mówię, tak mi się wydaje, dość nosowo, więc tego takiego przytłumienia, takich niskich tonów jest wystarczająco dużo, więc jak dla mnie mikrofon, tak jak nagrywam podcasty i trzymam tak mikrofon, no to mój głos wtedy mi się mniej podoba niż właśnie jak trzymam dalej, aczkolwiek tutaj inne kwestie są związane z tym, że mikrofon trzymam tak, a nie inaczej, ale o tym kiedyś w jakimś innym materiale. Więc tak, mówiłem, że będą dwa punkty, ale właściwie w pierwszym punkcie zawarłem wszystko, więc barwa głosu jest inna w zależności od tego, jak ten mikrofon trzymamy blisko lub daleko ust, a właściwie no, czy krzyczymy bardziej do tego mikrofonu, czy mówimy spokojnie i właśnie tak blisko. A druga sprawa, która jest związana z tym, to, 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 to kwestia echa. I bo to o echo mi chodziło, więc tutaj jeśli nagrywamy w pomieszczeniu, tak jak mówiłem, no trzeba na to zwracać uwagę, na to, żeby jednak ten dźwięk nasz był jak najczystszy i jak najfajniejszy. Inna sytuacja jest w momencie, kiedy nagrywamy na przykład na dworze, tutaj jakby omija nas kwestia odbijania się jakiegoś dźwięku. Oczywiście no na dworze docierają do tego mikrofonu wszelkie inne dźwięki otoczenia, ale tak jak nagrywałem kiedyś na przykład dźwięk, znaczy podcast na obok gdyńskiej plaży, no gdzie z jednej strony kilka metrów od nas w naszą stronę, czyli mnie i mojej gościni podcastu, leciała muzyka z głośnika, więc nie najlepsze miejsce na nagrywanie, ale tego głośnika nie było za bardzo słychać. Z, gdzieś za plecami był szum morza i no setki ludzi gdzieś tam na gdyńskiej plaży. O tyle super moim zdaniem ten dźwięk tam brzmi właśnie pod tym, w tym elemencie, że tam nie ma takiego echa. No nie wiem, mi się te, te, ten dźwięk tam podoba. Mimo że oczywiście jest tło, natomiast moim zdaniem nagrywanie podcastów na, może nie na łonie natury, ale gdzieś tam na dworzu to jest fantastyczna sprawa i jeśli tylko będę miał okazję, będę coś takiego robił, o ile oczywiście no teraz jest zimno, więc nie bardzo, ale jeśli temperatura pozwoli, to myślę, że to jest świetna opcja. Jedna tylko dodatkowa rada, tutaj warto uważać na wiatr. Oczywiście w przypadku naszego nagrania ten wiatr wiał, no bo jesteśmy nad morzem, więc jak żeby inaczej. Natomiast ten wiatr też specjalnie nam nie przeszkadzał, ale tutaj już jest kwestia mikrofonów, jakie używamy, ponieważ no ten mikrofon, kiedy owiewa nam mikrofon, to też może być problematyczny. No i tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Kwestie poruszone w tym filmie omawiam dużo dokładniej w moim kursie, który obecnie jest w sprzedaży jeszcze do piątku, do godziny dwudziestej drugiej będzie sprzedawany. Wystarczy wejść na szkoła podcastu kropka p l łamane na kurs, aby zobaczyć, jak to wygląda, co się składa na ten kurs, ponieważ składa się na niego bardzo wiele rzeczy, składa się na niego cały proces od pomysłu na podcast do wypuszczenia swojej audycji, do marketingu swojej audycji, do, do opracowania procesu powstawania kolejnych odcinków, tak żeby nam się to nie nudziło, tylko żebyśmy cały czas mieli zajawkę, cały czas żebyśmy nagrywali ten podcast, publikowali, publikowali kolejne odcinki, więc cały ten proces od A do Z, łącznie z marketingiem podcastu, jest w tym kursie. Dodatkowo będzie tam również moduł prawny, całkiem pokaźna doza wiedzy, jeśli chodzi o aspekty prawne związane z podcastingiem. Dodatkowo, ale to już w przyszłości, będzie tam również kwestie związane właśnie z pracą mikrofonem, z pracą z aparatem mowy, co zrobić, jakie ćwiczenia wykonywać, żeby mówić wyraźnie, na pewno lepiej ode mnie i żeby ładnie to po prostu wszystko brzmiało. Więc już teraz zapraszam Ciebie na szkola podcastu kropka p l łamane na kurs. Zobacz, co tam ciekawego do Ciebie przygotowałem. No i cóż, widzimy się już za tydzień, w środę o osiemnastej. Do zobaczenia.